Jak motywować ludzi w nadchodzących trudnych czasach? To nagranie być może w ogóle nie powinno powstać. Ponieważ zanim miałem je nagrać, zanim miałem pomysł w ogóle na to, żeby je nagrać, tak sobie pomyślałem, jeśli trzeba będzie teraz kogoś motywować, to znaczy, że to nie jest dobry pracownik. Ponieważ czy trzeba kogoś motywować do tego, żeby przetrwał? Czy trzeba kogoś motywować do tego, żeby się schronił, kiedy jest niebezpieczeństwo? Czy trzeba kogoś motywować do tego, żeby zadbał o siebie, o swoją rodzinę, kiedy na jego wioskę, na jego plemię napada obce plemię? No odpowiedzi są oczywiste. A czasy, które nam teraz zostaną zaserwowane, będą właśnie takimi trudnymi czasami. To będzie okres wojny. Nie o to chodzi, żebym teraz Cię tutaj straszył, tylko chodzi o to, żeby Ci pokazać, że ten okres, który nadchodzi teraz, czyli okres po koronawirusie, po pandemii, odbudowywania gospodarki, no nie będzie się różnił zbyt wiele od okresu odbudowywania świata czy kraju naszego po II wojnie światowej, czy po I wojnie światowej, czy po wojnach napoleońskich, czy po dżumie w XVII wieku w Londynie, czy po Hiszpańce w 1918 roku. To będzie dokładnie ten sam mechanizm. Czyli ludzie będą w bardzo trudnej sytuacji finansowej, życiowej i będą musieli przetrwać. Jedni przetrwają, drudzy dostaną pomoc od rządu, od państwa, a inni nie przetrwają. A więc jeśli będziesz musiał motywować swojego pracownika, no to znaczy, że coś poszło nie tak. No ale okej, nie idźmy aż tak bardzo hardkorowo. Zdarzą się oczywiście takie sytuacje, że nie każdy będzie tę motywację miał na najwyższym poziomie, taką jakbyś chciał i nie codziennie. A więc mimo wszystko trzeba będzie umieć dotrzeć do niego i mu pomóc. Zacznijmy. Trzy elementy, które Ci pomogą w tym, żeby motywować Twoich pracowników.
Jesteś przedsiębiorcą, sprzedawcą lub zarządzasz działem sprzedaży? To świetnie! Mam dla Ciebie sposób, jak za pomocą telefonu zwiększyć sprzedaż w Twoim biznesie nawet o 30% w ciągu kolejnych 6 miesięcy. Wejdź na bezpłatny webinar, na którym zdradzę Ci, na czym polega mój autorski sposób prowadzenia rozmów handlowych z klientami, w którym zaczniesz umawiać nawet 7 na 10 spotkań przez telefon. Zero lania wody, tylko praktyczna wiedza podana w bezpośredni i prosty sposób, abyś już kolejnego dnia mógł ją wykorzystać w swojej pracy i zwiększyć sprzedaż. Zapisz się teraz i od jutra sprzedawaj więcej.
No pierwszy element to właśnie ta, jak motywować. Oczywiście zacznij od podstaw, a podstawą jest piramida potrzeb Maslowa. I te potrzeby, które są fundamentalne do przeżycia nas jako ludzi, czyli potrzeby fizjologiczne. No, nie trzeba nikogo motywować do tego, żeby poszedł się wysikał, żeby poszedł i zrobił na toalecie, opróżnił swoje jelita. Nie trzeba nikogo motywować do tego, żeby pił, jadł, żeby nie umarł. Naprawdę nie trzeba. To jest bezwarunkowy odruch. To jest instynkt przetrwania. Druga potrzeba to są potrzeby bezpieczeństwa, czyli schronienia.
Więc jeśli ktoś ma kredyt hipoteczny, to będzie chciał go spłacać, żeby go nie wyrzucono z firmy, z domu. Jeśli ktoś buduje dom, to będzie chciał go szybko wybudować, ponieważ wie, ile stresu, nerwów, jaki ciężar, jakie obciążenie to jest dla budżetu. No i będzie chciał jak najszybciej dokończyć ten temat. Jeśli ktoś ciśnie się ze swoją teściową w domu w mieszkaniu na 50 metrach, z dwójką dzieci i z psem, będzie chciał jak najszybciej stamtąd się uwolnić. Ba! Jeśli ktoś zostanie wyrzucony z domu, bo nie płacił rachunków, bo najemca go po prostu eksmitował, albo nie daj Boże jest bezdomnym, bo aż tak bardzo mu się życie nie poukładało i mieszka gdzieś w przyczepie kempingowej, to oczywistym jest, że będzie chciał te pieniądze zarobić, żeby jego rodzina przetrwała. Trzecia potrzeba to jest potrzeba przynależności, czyli takie określenie własnego miejsca w grupie. Osoba, która będzie się czuła wykluczona z tej grupy, będzie chciała jak najszybciej do tej grupy dołączyć, będzie chciała być taka sama cool, fancy jak pozostali członkowie. Jeśli będzie czuła, że jest napiętnowana, bo na przykład nie dowozi wyników, to również sama z siebie będzie się motywować. Jeśli będzie liderem tej grupy, to może mieć znowu odchylenie w drugą stronę, nie będzie chciała integrować z tymi osobami, nie będzie miała potrzeby, żeby budować zespołu, żeby budować jakiegoś Dream Sales Teamu, raczej będzie chciała sama sobie rzepkę skrobać. W zależności oczywiście od charakteru tej osoby. Ta, która będzie liderem, będzie miała dużą, większą wewnętrzną motywację, nie będzie potrzebowała wsparcia innych osób. Ta, która natomiast będzie dołowała, będzie jej smutno, że nie należy do tego wąskiego kręgu dobrych pracowników, no będzie wymagała wzmocnienia takiej zewnętrznej motywacji, czasem kopa w tyłek, a czasem docenienia. Twoim zadaniem będzie to umieć odkryć, a następnie dostarczyć tej osobie. Czwarta potrzeba, czyli potrzeba uznania, czyli taka ochota, taka wewnętrzna potrzeba do tego, żeby być zauważoną, żeby być ważną, żeby dostać dyplom, puchar, żeby być nagrodzoną na dorocznym zjeździe najlepszych pracowników, żeby dostać nagrodę od prezesa, żeby dyplom, który dostała, powieszony został w najbardziej widocznym miejscu w firmie. To osoba, która być może będzie potrzebowała pochwał i będzie szukała tych pochwał u Ciebie, a kiedy ich nie dostanie, to się załamie. No więc motywowanie takiej osoby będzie trudne, bo kiedy będzie robiła wyniki, dostanie pochwałę, ale kiedy wyniki jej spadną, nie dostanie pochwały. A nie dostając pochwały, nie będzie umiała wskoczyć z powrotem na wysokie wyniki, ponieważ ona będzie jej oczekiwała i dla niej to będzie takie paliwo, taki tlen, dzięki któremu ona może się wybić. Jak widzisz, te potrzeby, które mamy jako ludzie, dla każdego z nas coś innego będzie się liczyć na różnym etapie naszego życia, a więc pierwsze co zrób, to dowiedz się, co motywuje Twojego pracownika. Porozmawiaj z nim, ustal, w jakiej jest sytuacji życiowo-finansowej, dowiedz się, czy ma dzieci, czy ma rodzinę, czy ta rodzina radzi sobie, czy ma wsparcie w domu, czy nie ma czasem jakichś obciążeń finansowych, czy nie ciągnie się za nim jakiś smród, o którym dobrze, żebyś wiedział. Chcąc tej osobie pomóc, musisz umieć indywidualnie dotrzeć do jej potrzeb motywacyjnych. Jeśli ktoś ma dzieci, to dawanie mu na przykład weekendu w spa dla niego i dla niej może nie być rajcujące, no bo nie mają z kim tych dzieci zostawić, ale danie im już na przykład jakiegoś wyjazdu do parku rozrywki dla całej rodziny ma sens i ma dla niego znamiona takiej motywacji indywidualnej. Pamiętaj, żeby motywować cały zespół, ale również jednostki. A więc zespół motywujesz wizją, dużą wizją Twojego biznesu, pokazując im, że prowadzisz im w określonym kierunku. Ich nie interesuje, co robicie, jak to robicie, ale ich interesuje, dlaczego to robicie. Tak samo jak Twoich klientów. Ze znakomitej książki Simona Sinka, pewnie to pamiętasz, jeśli czytałeś, jeśli nie, to polecam Ci. Klient chce wiedzieć, dlaczego to robisz. A więc dlaczego Ty, drogi pracowniku, masz pracować 2 razy ciężej niż do tej pory? Dlaczego? Jaki ma to wpływ, jaki to będzie miało wpływ na naszą firmę, jaki to będzie miało wpływ na Twoje zarobki, na Twoją rodzinę. Dlaczego masz to robić? To jest taka motywacja pod kątem właśnie tej marchewki dalekosiężnej. Ale możesz też go motywować za pomocą jednego z modeli motywacji, na przykład model GROW. Nie mam miejsca na to, żeby go teraz omawiać. Znajdziesz sobie go w internecie. Składa się on z 4 elementów. GROW, GROW. G jak goals. Jakie masz cele, mój drogi pracowniku? Dokąd zmierzasz? Co byś chciał osiągnąć? Gdzie byś chciał się dostać? R, reality. Gdzie jesteś teraz? W jakim miejscu? Jak ma się do tego to, gdzie jesteś, tam do tego, gdzie byś chciał dojść? O, options. Opcje. Jakie masz możliwości przejścia z miejsca, w którym jesteś teraz, do miejsca, w którym chcesz się znaleźć? I W jak way, droga, czyli konkretne działania. Jakie dwa konkretne działania podejmiesz już teraz, żeby zacząć zbliżać się do tych celów, które sobie wyznaczyłeś? Najprostszy model motywacji, od którego możesz zacząć. Drugi element. Jak motywować Twoich pracowników w czasach kryzysu? Przede wszystkim często. Czyli dbaj o te regularne spotkania z Twoim zespołem, czy online, czy w cztery oczy. Ja to nazywam roboczo odprawą.
Jesteś przedsiębiorcą i zatrudniasz handlowców? To posłuchaj uważnie. Wiem, jak z nieskutecznych i narzekających pracowników wyciągnąć maksimum ich potencjału, dzięki któremu zaczną sprzedawać nawet o 30% więcej w ciągu 6 miesięcy. Brzmi niewiarygodnie? To co powiesz na wzrost obrotów z 200 tysięcy do 1 100 000 w miesiąc po szkoleniu ze mną? Takie cuda też oferuję. Jak to zrobię? Tak samo jak w ponad 60 branżach, którym pomogłem sprzedawać więcej i przede wszystkim swojej, w której w ciągu 6 lat zatrudniłem 4000 ludzi i zbudowałem 20 zespołów sprzedaży. Zawodowo zajmuję się budowaniem zespołów handlowych w oparciu o moją autorską koncepcję Dream Sales Team. Chcesz ją poznać? To zapisz się teraz na bezpłatny webinar i zobacz, jak mogę pomóc również Twojej firmie.
Odprawa w moim biznesie odbywa się 3 razy dziennie i to również odbywała się w czasach, w których jeszcze nie było kryzysu. A to oznacza, że codziennie rano, w środku dnia i praktycznie pod koniec dnia moi podwładni, czyli przełożeni konsultantów telefonicznych, czyli menadżerowie i trenerzy, odbywają takie odprawy ze swoimi zespołami. Odprawa się składa z kilkunastu nawet elementów, ale takie najważniejsze to odwołanie się do sytuacji z poprzedniego okresu, czyli z wczoraj, ewentualnie do wcześniejszych godzin pracy, nakreślenie sytuacji, w jakiej jesteśmy, czy idziemy zgodnie z planem, czy czegoś nam brakuje, dlaczego mamy taką sprzedaż, a nie inną i trzeci element, co musimy zrobić, żeby tą sprzedaż zwiększyć. I to są takie trzy główne elementy, od których możesz zacząć. Zacznij przede wszystkim od tego, żeby takie odprawy były. Raz w tygodniu to absolutny minimum, raz na miesiąc absolutnie za rzadko. Może dojdziesz do takiego momentu, że będziesz robił to raz dziennie. Pamiętaj o tym, że lider a menadżer to są dwa zupełnie oddzielne byty. Lider to ten, który wspiera, tłumaczy, motywuje, pomaga, dba, jest opieką, jest taką mamą dla swojego pracownika. A menadżer to tata. Tata rozlicza, kontroluje, wymaga, tata się wścieka, tata jest stanowczy, tata jest konsekwentny, tata daje sankcje. Ty jako szef musisz umiejętnie balansować między tymi dwoma elementami. Być trochę tatą i trochę mamą. Kiedy trzeba pogłaskać, ale kiedy trzeba zwrócić uwagę, że tego nie akceptujesz i wyciągnąć konsekwencje. To są dwa różne style zarządzania, demokratyczny i autokratyczny. W demokratycznym jesteś ty i zespół tworzycie jedność. Wszyscy jesteśmy równi, można powiedzieć. Wszyscy podejmujemy wspólnie decyzje. W autokratycznym jestem ja jako szef i ty jako pracownik. I to ja podejmuję decyzję o tym, co ty masz zrobić. I w trudnych czasach nie ma innego sposobu zarządzania jak autokratyczny. Co więcej, spójrz, że demokratyczne państwa niekoniecznie są potęgami, jeśli chodzi o militaria czy gospodarkę, a państwa autokratyczne, jak Chiny, czy na przykład Korea Północna, która jest hardkorowym przykładem i nie o to mi chodzi, żeby Ci pokazywać styl życia, jaki tam funkcjonuje, bo to jest totalny dramat, ale pokazuje Ci, że bardzo autokratyczny sposób rządzenia społeczeństwem pozwala gospodarce rosnąć. I przykład Chin, czy przykład Rosji, czy przykład Turcji, no są to państwa zarządzane reżimy totalitarne, a państwa demokratyczne, takie jak Grecja, Hiszpania, Portugalia, Włochy, no w obliczu kryzysu, który nadszedł, nie do końca sobie dobrze z tym poradziły. Refleksję tą zostawiam Tobie, jakim liderem Ty będziesz chciał być. I uwzględnij też różne etapy rozwoju Twojego pracownika i różne etapy formowania się zespołu. Etapów rozwoju pracownika są 4 i etapy formowania się zespołu też są 4. Nie musisz ich teraz znać. Wszystkie opisuję w książce 100 taktycznych zasad przywództwa, a także w mojej Akademii Biznesu.
Link do niej gdzieś tutaj powinieneś pod spodem znaleźć. Jest to ogromne, kilkudziesięciogodzinne narzędzie, szkolenie, pewien zasób wiedzy. Cały mój zasób wiedzy, który ja zebrałem na przestrzeni ostatnich 10 lat bycia szefem dla różnych grup, organizacji i w swoim biznesie przedsiębiorcą, zatrudniając 4000 ludzi i budując 30 zespołów sprzedaży. Zebrałem całą swoją wiedzę na temat zarządzania, motywowania, rekrutowania, kontrolowania, rozliczania, wspierania, zwalniania. Wszystkie te elementy przywództwa w tej dużej Akademii Biznesu są umieszczone. Masz ochotę dowiedzieć się, o co w niej chodzi? Pod spodem znajdziesz do niej link. I wreszcie trzeci element to kary i nagrody. Jak motywować pracowników? Są dwa sposoby. Jest motywacja tak zwana 1.0, czyli kij i marchewka, albo motywacja 2.0, czyli ta motywacja zaproponowana przez Daniela Pinka w książce Drive. Powiem najpierw o tej pierwszej. Motywacja kija i marchewki. Ona się sprawdza w tych miejscach, firmach, gdzie pracownicy wykonują powtarzalne czynności, zadania. Nie wymagają od nich kreatywności, nie są to zadania, które codziennie trzeba robić inaczej. Są to zadania powtarzalne, schematyczne, na które są procedury i trzeba się tylko tych procedur trzymać. W takich firmach, na przykład produkcyjnych, no, zarządzanie kijem i marchewką nadal jest najlepszym sposobem zarządzania. Jak robisz to, do czego Cię zatrudniliśmy, masz nagrodę. Jak nie robisz tego, masz kij. W przypadku firm, które działają w bardziej w sposób nieokreślony bliżej, te ich czynności, te ich zadania, czyli droga do celu od miejsca, gdzie jestem, do osiągnięcia celu nie jest liniowa, tylko jest o taka, wtedy ta nagroda musi być inna. Kij i marchewka się nie sprawdza. Wtedy są takie trzy elementy, które decydują o tym, że pracownik jest szczęśliwy i zadowolony. Pierwszy to autonomia. A więc daj mu możliwość pracowania według swoich widzimisię, na swoich zasadach, w swój określony sposób. Jeśli chce iść do domu i pracować w domu, pozwól mu na to. Jeśli chce zrobić to po swojemu, pozwól mu na to. Ciebie interesuje efekt końcowy. Praca zdalna dziś dla wielu ludzi stała się faktem i to sprawia, że ci ludzie, którzy lubią mieć wolność, lubią mieć niezależność, mają ten czynnik autonomii zaspokojony w 100%. Drugi element to jest dążenie do mistrzostwa. Daj temu pracownikowi takie poczucie, że to, co on robi teraz, przybliża go do jakiejś przyszłości, w której staje się mistrzem w tym, co robi, czyli rozwija go to. A więc nie pozwól mu wpaść w rutynę na takiej zasadzie, że robię to, co robię już tyle czasu i w ogóle nie czuję, że się rozwijam. Utknąłem, mam szklany sufit nad sobą. Nie, ciągle stawiaj mu poprzeczkę wyżej, bo dzięki temu on będzie czuł, że się uczy nowych rzeczy, a tym samym będzie chciał to robić i nie będzie się rozglądał na zewnątrz w poszukiwaniu nowych wyzwań. I trzeci element tej motywacji to jest poczucie celu.
Czyli pracownik chce mieć poczucie, że to, co robię dziś, przybliża mnie do jakiegoś dalszego celu, w jakiś sposób zmieniam świat, wpływam na otoczenie. Jeśli jeszcze uda Ci się podłączyć to do jakichś globalnych trendów, typu zero waste, albo proekologiczne podejście, albo jakiś rozwój inteligencji, sztucznej inteligencji, jakiś trend ogólnoświatowy, futurystyczny, wtedy ten pracownik będzie chciał kilka razy mocniej wykonać te zadania, bo będzie czuł, że ta jego praca dziś za kilka lat okaże się zbawienna dla świata i w pewien sposób ten świat na plus odmieni. A więc te trzy elementy to jest motywacja według Pinka, ta motywacja, której potrzeba przy zadaniach bardziej złożonych. I nade wszystko zadbaj o to, żeby Twój pracownik czuł się dobrze w Twoim biznesie. To nie chodzi o to, żeby zatrudnić kogoś i wycisnąć z niego do ostatniej kropli krwi to, co ma najlepszego, tylko wręcz odwrotnie, żeby stworzyć mu takie warunki, w których on będzie czuł, że nie tylko musi pracować, bo potrzebuje pieniędzy, ale również chce i nie wyobraża sobie odejść. A żeby tak było, po prostu pozostań człowiekiem dla niego.